Elżbieta zawsze czuła presję ze strony rodziców, aby znaleźć dobrego męża. Bali się, że ich córka, tak skupiona na karierze i niezależna, zostanie sama. Na każde organizowane przez nich spotkanie Elżbieta chodziła niechętnie, ale nie miała odwagi odmówić. Po kilku nieudanych próbach postanowiła dać mu ostatnią szansę, gdy rodzice przedstawili jej Piotra, mężczyznę pozornie odmiennego od poprzednich. Piotr od początku był przyjazny i pomocny. Zadawał pytania dotyczące życia Elżbiety, okazywał szczere zainteresowanie i unikał zbytniego mówienia o sobie, co ją zjednało. Spotkania szybko przerodziły się w poważny związek, a już za kilka miesięcy wyznaczono ślub. Elżbieta poczuła, że w końcu znalazła kogoś, z kim może zbudować spokojne i zrównoważone życie. Jednak życie po ślubie nie było takie, jak sobie wyobrażała. Elżbieta odkryła, że Piotr nadal mieszka ze swoją matką Krystyną, kobietą, która początkowo wydawała się ciepła i serdeczna. Elżbieta wierzyła, że miała szczęście, wszak Krystyna traktowała ją życzliwie, a nawet pomagała w pracach domowych. Jednak nie trzeba było długo czekać, aby ta łagodność przerodziła się w kontrolę. Zaczęły pojawiać się drobne uwagi krytyczne. Nie sądzisz, że mógłbyś lepiej posprzątać ten stół? Lub ten obiad nie wyszedł zbyt dobrze, ale nie ma problemu, rozumiem. W miarę upływu tygodni Krystyna stawała się coraz bardziej inwazyjna i manipulacyjna. Często dzwoniła do rodziców Elżbiety, narzekając na sposób, w jaki córka prowadzi dom i zachowuje się. Wychowałaś rozpieszczoną dziewczynę, powtarzała Krystyna, kiedy tylko mogła, zrzucając odpowiedzialność na rodzinę synowej. Jednocześnie dbał o rozsiewanie plotek wśród sąsiadów, ugruntowując wizerunek Elżbiety jako kobiety niezdolnej. Piotr, choć zauważył zachowanie matki, unikał konfrontacji z nią. Elżbieto, wiesz, jaka jest moja mama. Ona nic nie znaczy, mówił, uciekając do pracy lub na spotkanie z przyjaciółmi. Ona się starzeje. Spróbuj uzbroić się w cierpliwość. Elżbieta czuła się coraz bardziej samotna i wyczerpana. Za każdym razem, gdy Piotr uciekał z domu, była zdana na krytykę i upokorzenie ze strony teściowej, której wydawało się, że podoba się ta sytuacja. Każdej nocy Elżbieta w milczeniu wracała do swojego pokoju, nie mając siły, by odpowiedzieć na obelgi. Wymuszone współżycie z Krystyną wyczerpało ją emocjonalnie. Jej mąż, zamiast ją bronić, po prostu poprosił ją, aby tolerowała tę sytuację. Bez wsparcia Piotra Elżbieta zaczęła zdawać sobie sprawę, że małżeństwo staje się raczej więzieniem niż związkiem partnerskim.
Któregoś dnia, po kolejnej wyczerpującej kłótni z Krystyną, Elżbieta stwierdziła, że nie może już tak żyć. Zdeterminowana zmienić swoją sytuację, wyszła z domu i udała się do biura Piotra. Dotarłszy na miejsce, zastał uchylone drzwi, a wchodząc po cichu, zobaczył coś, co wszystko zmieniło. Piotr był w ramionach innej kobiety i wymieniał pieszczoty, jakby nic innego się nie liczyło. Elżbieta stała przez chwilę nieruchomo, wpatrując się w rozgrywającą się przed nią scenę. Piotr i kobieta byli tak zajęci, że nawet nie zauważyli jego obecności. Zamiast złości i zazdrości poczuła dziwne uczucie ulgi. Zdrada Piotra była odpowiedzią, której potrzebowała, aby w końcu uwolnić się od duszącego życia, które zbudowała. Elżbieta bez słowa wyjęła telefon komórkowy, zrobiła kilka dyskretnych zdjęć i w milczeniu opuściła biuro. Tej nocy wróciła do domu Piotra i Krystyny, ale już nie tak jak wcześniej. Wiedziała, że jej decyzja została podjęta. Następne kilka godzin spędził na porządkowaniu swoich rzeczy i zastanawianiu się, jak poradziłby sobie w tej sytuacji. Następnego dnia przypadały urodziny Krystyny i Elżbieta uznała to za doskonałą okazję, aby raz na zawsze zakończyć tę historię. Rankiem w dniu urodzin dom tętnił przygotowaniami do przyjęcia. Krystyna uwielbiała popisywać się przed znajomymi swoją wyższością i oczywiście dawać z Elżbiety przykład niepożądanej synowej. Jak zawsze, teściowa znalazła winę we wszystkim, co zrobiła Elżbieta. Ten stół to tragedia. Narzekał, a Elżbieta milczała, z zimnym uśmiechem znosząc każdy kąśliwy komentarz. Podczas przyjęcia Krystyna nie przepuściła okazji, by poniżyć Elżbietę na oczach gości. Przy każdym podanym daniu rzucał obraźliwy komentarz. Gotuje, jakby karmiła świnie lub ach, wiedziałem, że mój syn mógł wybrać lepiej. Goście początkowo śmiali się niezręcznie, ale szybko zaczęli zdawać sobie sprawę, jak niesprawiedliwe i podłe były słowa Krystyny. Elżbieta zachowała spokój, czekając na odpowiedni moment do działania. Kiedy Krystyna w końcu wysłała ją po ciasto, Elżbieta poszła do kuchni. Ale oprócz ciasta wyjęła także teczkę z dokumentami, które przygotowała poprzedniego wieczoru. Mając wszystko pod ręką, wrócił do sali, w której czekali goście. Z pogodnym uśmiechem podeszła Elżbieta. Krystyna, oto tort, Krystyno, powiedział cicho. I bez ostrzeżenia rzucił ciastem prosto w twarz teściowej. Cisza, która po tym nastąpiła, była absolutna. Krystyna stała nieruchomo, a krem spływał jej po twarzy i ubraniu. Goście spojrzeli na nią zszokowani. Elżbieta, wciąż uśmiechnięta, wzięła teczkę i położyła ją na stole przed teściową. Oto mój prezent dla ciebie, powiedział. Kiedy Krystyna otworzyła teczkę, znalazła zdjęcia Piotra z inną kobietą, a następnie dokumenty rozwodowe.
Zawsze narzekałaś, że jestem niedoskonałą synową. Cóż, teraz będziesz mieć swobodę znalezienia synowej swoich marzeń. Piotr próbował interweniować. Elżbieto, zaczekaj. Możemy porozmawiać, ale ona mu stanowczo przerwała. Nie, Piotrze, najwyższy czas to zakończyć. Powodzenia w nowym wyborze. Rzucając ostatnie spojrzenie na Krystynę i gości, Elżbieta odwróciła się i wyszła za drzwi, zostawiając za sobą życie, które tak długo ją więziło. Po wyjściu z domu Piotra i Krystyny Elżbieta poczuła lekkość, jakiej dawno nie doświadczyła. Miesiące wyczerpania, upokorzenia i frustracji wreszcie dobiegły końca. Nie była pewna, co przyniesie przyszłość, ale była zdeterminowana, aby nigdy więcej nie akceptować mniej, niż na to zasługiwała. W kolejnych dniach Elżbieta znalazła wsparcie u rodziców, którzy mimo zaskoczenia rozstaniem zdali sobie sprawę, jak bardzo ich córka wycierpiała. Powinniśmy byli zorientować się wcześniej, powiedziała z żalem jego matka. Ale teraz jesteśmy po twojej stronie i to się liczy. Piotr kilka razy próbował się z nią skontaktować, wysyłał wiadomości i dzwonił, ale Elżbieta nie pozostawiła miejsca na pojednanie. Była pewna swojej decyzji, nie było odwrotu. Później Krystyna również próbowała interweniować. Podczas jednej z rozmów teściowa sprawiała wrażenie przygnębionej. Elżbieto, proszę, wróć. Ta nowa dziewczyna Piotra doprowadza mnie do szału. Chce mnie wyrwać z domu. Wiem, że byłam wobec ciebie niesprawiedliwa. Wróć, a obiecuję, że wszystko będzie inaczej. Elżbieta odpowiedziała spokojnie. Krystyna, życzę ci, żebyś znalazła dokładnie taką synową, na jaką zasługujesz. U mnie wszystko w porządku, wolę iść dalej. Dbaj o siebie. I bez dalszych wyjaśnień odłożył słuchawkę, kończąc raz na zawsze ten rozdział swojego życia. Czas przyniósł odnowę. Elżbieta zanurzyła się w pracy i zaczęła na nowo odkrywać swoje zainteresowania, które odłożyła na bok ze względu na małżeństwo. Dzięki wsparciu rodziców i przyjaciół zaczęła czuć się silniejsza i pewniejsza siebie. Za chwilę, z biegiem czasu awansowała i postanowiła spełnić stare marzenie – podróżować po kraju. Któregoś dnia spacerując po miejskim parku spotkała Marka, dawnego znajomego ze szkoły. Zaczęli rozmawiać, a przypadkowe spotkanie szybko przerodziło się w lekką i szczerą przyjaźń. Markowi nie spieszyło się ani nie oczekiwało, a bezpretensjonalny sposób, w jaki potraktował Elżbietę, sprawił, że poczuła się swobodnie. Z czasem przyjaźń przerodziła się w coś głębszego. Wraz z Markiem Elżbieta nauczyła się, że prawdziwa miłość nie musi być skomplikowana i bolesna. Szanował ją i wspierał we wszystkich jej decyzjach, nie kontrolując ani nie żądając niczego w zamian.
Pewnego słonecznego popołudnia, spacerując razem po parku, Marek wziął ją za rękę i zapytał: czy wierzysz, że czasami musimy przejść przez trudne rzeczy, aby w końcu znaleźć to, co naprawdę ważne? Elżbieta uśmiechnęła się. Wierzę w to. I gdybym musiał przez to wszystko jeszcze raz przejść, żeby tu dotrzeć, zrobiłbym to bez wahania. Ich związek rozwinął się naturalnie. Nie było pośpiechu, tylko autentyczna chęć bycia razem. Elżbieta wreszcie poczuła, że żyje życiem, jakiego zawsze pragnęła, z szacunkiem, miłością i wolnością. Teraz każdym wyborem kierowała chęć bycia szczęśliwą i pogodną ze sobą. U boku Marka Elżbieta znalazła nie tylko partnera, ale także życie pełne możliwości. Przeszłość była już za nim, a przyszłość wreszcie była w jego rękach. Jeśli spodobała Ci się ta inspirująca historia i chcesz śledzić więcej tego typu treści, zasubskrybuj kanał Historia Zmian. Świecąca Gwiazda, nie zapomnij polubić filmu i zostawić komentarz. Chcemy wiedzieć, co myślisz o podróży Elżbiety. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, aktywuj dzwonek, aby nie przegapić żadnych nowych historii o pokonywaniu, miłości i nowych początkach. Do zobaczenia w następnym filmie. Mowa duże czarne serce.